Kolejne kartki są po rosyjsku.
Tym razem pokażę Wam rosyjski ośrodek wypoczynkowy w Polsce, który kilka tygodni po rozpoczęciu konfliktu na Ukrainie w pośpiechu został opuszczony przez Rosjan. Kompleks powstał w latach 70. i nadal wygląda jak w PRL-u. Zachował się zaskakująco dobrze. Wnętrza są pełne reliktów z minionej epoki, a także zdarzają się nawiązania do Związku Radzieckiego. Tworzy to niesamowitą atmosferę. Obiekt obecnie został przejęty przez państwo polskie i jest przez nie użytkowany na nowo. Jednak przez krótki czas było to znane miejsce wśród eksploratorów, więc i ja miałem okazję odwiedzić go jeszcze w czasie urzędowej batalii. Co kryje ten wyjątkowy ośrodek? Zobaczcie sami. Zaczynamy eksplorację. Jeśli nie chcesz przegapić nowych odcinków, koniecznie zasubskrybuj ten kanał.
A ten budynek nie wygląda, jak byłby nieczynny od miesiąca. W ogóle ta podbitka tam się sypie. Ale tamten wygląda już trochę lepiej. Nawet nie wiedziałem, że są dwa. Też jest otwarta, ale też się rozpada. Ciekawe, czy to wytrzyma. Ciekawe, czy prąd jest w ogóle. Aha. Ale można się poczuć jak na kolonii. Szafeczki wykończone fornirem. <laughs> Ale patrz. Nie, to, ale chodzi coś o włączanie i wyłączanie tego. Nie wiem, tylko podczas czegoś tam. Ale po rosyjsku jest napisane. Pewnie będzie zaraz klatka schodowa. <laughs> Nieźle. Kuweta. Dla kotka, pieska. A, to jest lustro. Się pomylił. Ale wódeczka jest. Ogóraski są. Kilka kuchenek elektrycznych. A jestem ciekaw, czy woda jest zakręcona. Zejdźmy piętro niżej. Znaczy trzymam taką piwnicę. Ale od razu zapach piwnicy jest jednak. Długa piwnica.
Ja chyba się przełączę na to drugie światło. O, to jest kilka kasetonów takich reklamowych. Jeden, drugi. Lampa jest. Jesteśmy dalej w piwnicach. Tutaj widać, że już szaber szedł, bo przewody są powycinane, ale tu jest całkiem niezły warsztacik. No, chciałem włączyć światło, ale <laughs> kabelki jakby mówią co innego. Od razu co mi się rzuciło w oczy, to jest tunel. To jest pewnie jakiś Ferguson, no. <laughs> Ja, że satelitarna, ale już z DVB-T nawet dużo części zamiennych. Jakieś śrubki, nie śrubki, wkręty. Ciekawe, co to jest. A, to jest środek takiego silniczka. No, to jest nawinięta cewka. Widać, że są na przemian, jak się nazywa, te metale podginane. I wtedy w środek tu się wrzuca coś z magnesem na osi i wtedy to się obraca. Nie wiem, jak się ten rodzaj silnika nazywa, ale wiem, że taki jest. Więc możecie napisać w komentarzu, jak to się zwie. Bo na pewno nie chodzi o bezszczotkowy, chociaż <laughs> to jest szczotek w nim też nie ma. Kolejne zabawki. I bardzo dużo gaśnic. Zobaczmy kolejne. Ile bojlerów są nawet podpisane. <laughs> Kolejne pomieszczenie. Tutaj pralka już widzę, że rozebrana. Namiot taki do składania, taki pawilon. Nie wiem, bo to są te kwiatki takie poschnięte, czy nie kwiatki, tylko takie zbiór liści. Ach, te skrzypiące buty. A, i tu dalej już nic nie ma. To nieźle. Ten budynek w środku ogólnie całkiem nieźle wygląda. Jestem ciekaw, jak ten taki przygniły się prezentuje. I tu jest kolejne pomieszczenie. Ten nie hulajnoga, <laughs> tylko skakanka. Dużo słoików, o. Majonez kielecki, majonez Winary. Napiszcie, który wolicie. O, Hellmann's jeszcze jest, to możecie <laughs> między trzema wybrać. O, to są narty. Patrzcie na to. 160 cm. To i tak za małe na mnie. <laughs> Rakiety.
Tu jest chyba to, co było też w Sobieskiego 100 w tych skrzynkach. Jeden z krótkofalowców mnie poprawił. Okazuje się, że te skrzynki to były polskiej produkcji. Tak, a to, że ten piorunek jest taki, że tak powiem, wschodni, to dlatego, że po prostu w tamtych czasach był taki krój i w sumie wszędzie one takie były. No i to jest od zwykłej telewizji naziemnej. Kolejna kuchnia i stół do ping-ponga. <laughs> Szkoda, że bez siatki można byłoby zagrać. Ciekawe, czy są gdzieś tutaj te paletki. Tu nie ma. I mamy kolejne piętro i kolejne pokoje. <laughs> To jest na to odkurzacz. Zobaczcie, kolejne kartki i są po rosyjsku. Prawilia. Napisana miejscowość, także to będzie niestety wypikane, nie będę mówił wam, gdzie to jest. Ale są tutaj też w ogóle godziny, kiedy śniadania i tak dalej. Jaka łazienka. O matko. <laughs> Patrzcie, na to jest woda jeszcze. Ciekawe, czy się spuszcza. Wow. Nie to, żebym się cieszył, ale zobaczcie na to, że skoro jest woda, to to niedawno musiało być jeszcze działać. W ogóle jest nawet pasta do zębów. Jeżeli chodzi o wystrój, to naprawdę. <laughs> Oj, mocny ten lata 80. Czyli końcówka lat 80. to już potem zacząłem to wyrzucać po prostu te meble. No to kurna. Pewnie ten ośrodek powstał w jakichś latach 70. Może chwilę przed, bo wygląda dosłownie tak. Jedynie wykładzina chyba była zmieniana. A tak to wygląda dalej tak samo. Ale powiem szczerze, że spodziewałem się, że on w środku będzie gorzej wyglądał. Myślę, że ja przejdę teraz do tego budynku obok, co był. I zobaczymy, jak to tam w środku wygląda. Dobra. Tam <laughs> jest w ogóle boisko jeszcze. Ktoś zrzucił antenę satelitarną. Jestem ciekaw, czy oświetlenie tutaj placu działa, bo ono jest zasilane ze stacji trafo, którą się bawiliśmy. Znaczy, <laughs> nie bawiliśmy się całą stacją, ale przyczailiśmy, że tam jest czujnik zmierzchowy i ja przykleiłem na niego nalepkę, żeby się wcześniej załączył. No i okazało się, że się włączyło całe oświetlenie na terenie ośrodka. Uuu, ho, ho, ho. Masakra. Jeżeli chodzi o poziom wilgoci, to jest tu dużo wilgoci. Nawet te lampy już się zaczęły same rozpadać.
Ciekawe. Opisów brak. Nie wziąłem tego próbnika. Ale jestem ciekaw, czy jest tutaj napięcie. <laughs> Nie wygląda to dobrze. Układ pomieszczenia, no to można było się spodziewać, że będzie taki sam. Ale poziom zniszczenia. Zobaczcie, płyta karton gips. I jest ona przyczepiona do takich jakby takich modułów. Chyba drewnianych na dodatek. Pokoje są puste. No. Szybko zerkniemy, jak to wygląda na górze, chociaż patrząc na stan, mam nadzieję, że tam nie znajdziemy się znowu na parterze. O, to jest taka sama skrzynka od telewizji. Tylko że to wszystko jest odbite lustrzanie. No tutaj klimacik na zdjęcia jest niezły. To będzie po prostu album Martwa Natura. Tutaj po prostu rośnie mech. I ta podłoga. Tu już widać różnicę poziomów. Ma się trzyma. O kurczę, ile pajęczyn. Masakra. Tam dalej nie idę, bo widziałem tam podłogę pod spodem. Znaczy podejrzewam, że się pewnie nie zawaliła, ale po co akurat ryzykować, jak tu tak i tak śmierdzi. A tamten budynek jest ładniejszy. W ogóle jestem ciekaw tego budynku przy bramie, bo tam... O kurna, jest ślisko. <laughs> Bo tam kiedyś była ochrona. I z ulicy wygląda, jakby tam była jakaś taka kuchnia, coś w tym stylu. Piwnica. Wygląda podobnie. Jest jakieś stare radio i kupa wody. Woda. Tak jest napisane tam. Patrzcie, że się robią te stalaktyty nawet i mnóstwo komarów na górze. Woda. Ciekawe. A, woda w sensie, że zawór. Byłem przekonany, że jest tam pomieszczenie jakieś. No to tak sprytnie zrobione. Wow! Patrzcie, jaki warsztacik. Ekstra. To jest fajne. Pakuły jeszcze, nie? Chyba? Tak.
Dużo różnych rzeczy. Kalendarz z rzeźbą, ale gołej pani, więc jest klimat. <laughs> Szlifierka. Taka stołowa, czy jak tam się to nazywa. I radio takie z odtwarzaczem, z adapterem, z odtwarzaczem winyli. Ciekawe, co tam jest w środku, zaraz zobaczymy. Ale patrzcie, są trzy głośniki. Ten jest puszczony przez kondensator, więc może miał grać wyższe pasmo, a te w bokach niższe. Inline skater. Nie mam pojęcia, po czym jest to opakowanie. Ale zobaczmy, jaka tam jest płyta w środku. Aha. Melodia. Patrzcie. O, kurna. Ona przywarła aż. Albo nie umiem tego zdjąć, ale nie no, to powinno schodzić bez problemu. No, nie wyjmiemy płyty. Ale było napisane po rosyjsku melodia. Więc nadal mamy rosyjskie motywy. Ale jest niezła różnica pomiędzy <laughs> tamtym budynkiem a tym. Też jakiś magazyn gratów. To jest ciekawe. Znaczy może nie aż tak, <laughs> ale zobaczcie, jakie odkurzacze. Jaki śmieszny odkurzaczyk i... No to też są odkurzacze. Taki hebel, wyłącznik. Jeszcze działa. Zegar na baterię. Ale takie duże. R20. Teraz spróbujemy zbliżyć się do bramy. Tylko że ochrony tutaj nie widziałem. To i tak staram się chodzić tak trochę ostrożnie, bo jednak tutaj przy tym terenie no są już takie prywatne działeczki. No i na nich są ludzie, no bo mamy długi weekend. A wiem, że ci niektórzy ludzie się tutaj bardzo interesują, co się dzieje. Więc nie chciałbym narobić sobie przypału. A tu jest ten budynek. Patrzcie, jakie fajne te żarówki. O, to jest hydrofornia. Powiem wam szybko, tu poszedł szaber. Ja podejrzewam, że to ci Ruscy tutaj musieli wrócić i okraść. Bo tak na dobrą sprawę, no oni tylko wiedzieli o tym, znaczy tylko, no było to powiedziane też w mediach, że z tego ośrodka zostanie wypowiedziana umowa. Ale do niedawna był tutaj normalnie prąd i to wszystko hulało. Przynajmniej tak wyglądało z ulicy.
Kurde, są tak na widoku. Cholera, tam jest jakiś koleś. Haha, świetnie po prostu. Kolejne rzeczy po rosyjsku. No, wygląda podobnie.